Siemanko, siemanko, z tej strony gryfciu, witam was w kolejnym odcinku z Warface'a. Słuchajcie, jest to trzeci odcinek z rzędu, który będzie P V P. No, mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza. W następnym zrobimy sobie jakiegoś specopsa pewnie. Natomiast słuchajcie, zagrałem sobie finalnie, bo nagrywam ten odcinek chyba już siódmy raz. Zagrałem finalnie trzy rankedy, z czego na dwóch miałem cheaterów, a na jednym... No szkoda gadać, jaką, jaki team. No więc jesteśmy na piątym, ostatnim już meczu o pozycję. No i mamy no jeden dupa, dupa, dupa i teraz zobaczymy, co dalej. No mam nadzieję, że pójdzie tym razem dobrze i że uda nam się wygrać. I ciekaw jestem, jaką pozycję w rankingu nam rzuci. No i co? No i zobaczymy zaraz, nie? Dobra, słuchajcie, jesteśmy już w lobby, ładuje nam się. No i tak, na pewno z Polaków pozdrawiamy Breaka, pozdrawiamy Dominika Spicka z przeciwnej drużyny. A od nas, nie, może ten Kilowita, chociaż wydaje mi się, że nie. No na pewno tutaj dwóch Polaków mamy w przeciwnej drużynie, w drużynie, to na pewno. To na pewno. No jestem ciekaw, jak nam pójdzie. Wydaje mi się, że z tym Breakiem, bo dzi- mówię, że dzisiaj to nagrywałem, to już któryś raz gram w, na rankedach, więc jestem ciekaw, jak to pójdzie.
Broń miejsc podłożenia bomb.
Oczywiście klasycznie nie znam żadnej mapy, więc we'll see. Ej, ale to jest coś w stylu Anubisa. Ty, całkiem fajna w sumie ta mapka. A ja w nią chyba, ja ją chyba już kiedyś grałem, tak mi się wydaje. Ona jest na jakimś deathmatchu drużynowym? Czy mi się tylko wydaje? Oj, Mavic. No witam pana kolegę. A, mam cię, gnoju. O kurwa! O nie! Tego się nie spodziewałem! Tego się nie spodziewałem, słuchajcie.
Runda wygrana.
Tego się nie spodziewałem, ale nieźle, no bo i tak, dwa fragi na początek to całkiem dobrze.
Wyeliminowaliśmy drużynę przeciwnika. Broń miejsc podłożenia bomb.
Ale kurna, nie no, nie spodziewałem się konkretnie, w ogóle, ani trochę się tego nie spodziewałem. Myślałem, że tych dwóch będzie z drugiej strony po prostu czekać. A tu taka niespodzianka. No, cholipka, trzeba uważać. Nie wiem, w którym miejscu oni będą wybiegać, więc tak na razie się troszeczkę skradam. Tu nikogo, nie wiem, czy nie na górze ktoś, więc trzeba uważać. Lewo, prawo, dobre czyszczenie. Kolego, a mógłbyś tu ze mną w sumie wejść, to byśmy na górę do- doszli. Oj, oj, oj!
Bomba podłożona.
Dobra, trzeba granatę im tam rzucić. Gdzie on tą pakę podłożył? Dobra, jeden.
Kurwa, po plecach mi ktoś strzela, no. Ja pierdolę, no ja myślałem, że ten...
Przegraliśmy rundę. Nasza drużyna została wyeliminowana.
O fuck. Myślałem, że ten Zeta będzie patrzył te plecy, no.
Broń miejsc podłożenia bomb.
Myślałem, że ten Zeta będzie patrzył. Dobra, ja bym spróbował środkiem, tylko ktoś musiałby pójść razem ze mną. Chodźcie, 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 chodźcie. Ale czemu wszyscy, kurwa, idą na tą dwójkę? Przecież oni na jedynkę też biegają. Jezu, którędy się tu przechodzi? A, tędy, dobra. Chyba że oni coś wiedzą, o czego ja nie wiem na przykład. O, na dwójce coś się dzieje teraz. No panie kolego. O kurwa, granat! Ah. Dobra, czyli oni idą wszyscy razem. Oni idą wszyscy razem. No mamy medyka, który...
Nasza drużyna została wyeliminowana. Przegraliśmy rundę.
Ej, ja się tak zastanawiam, nie? Bo nie wiem, czy wy też macie takie, pod...
Podłóż bombę.
ta, takie wrażenie, ale jak ludzie grają medykami na tych trybach rankedach, na tych trybach rankedach, na rankedach, to oni, kurwa, i tak nie podnoszą nikogo i tak.
Bomba przechwycona.
To po cholerę grają tych medyków. Bo to jest dla mnie niezrozumiałe, nie?
Bomba podłożona.
Mam cię, gnoju. Dobra, tu trzeba naszym pomóc. Coś płonie, dobra, idźmy, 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 idźmy. Mam cię! Bydloku, dobra, na spokojnie. Jeszcze co, jeszcze jeden, nie? Tu go nie ma. On będzie musiał gdzieś...
Drużyna przeciwnika wyeliminowana.
O, dobra. Ach.
Wygraliśmy rundę.
Ale to dobrze wiedzieć, że tu od środka jest wejście w sumie na...
Podłóż bombę.
Znaczy od środka jest wejście na ten środek? Jakkolwiek to brzmi. Nie chcę paki.
Bomba przechwycona.
Dawaj, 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 dawaj. Chodź, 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 chodź. Szybko, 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 szybko. Szybko, szybko, szybko. Czy musimy dognieść tego ziomka, co tutaj kampi? Zajebiście dobry, dobry start.
Bomba upuszczona.
Tutaj nasz. Witam. Dobra, weźmy paczkę.
Bomba przechwycona.
Weźmy paczkę, idźmy. Kurwa, nasi tu, tu zginął nasz, dobra. No kurwa, ja pierdolę.
Bomba upuszczona.
I to jest właśnie to, to jest ta nieznajomość mapy, nie? To jest totalnie nieznajomość mapy. Bo gdybym ja wiedział, że stamtąd, w sumie mogłem przejrzeć się przecież, ale no jestem kasztanem, więc jakby nie wymagajcie zbyt wiele ode mnie.
Bomba przechwycona.
No, no, a, tylko, no dobra, ten na przykład zna tą mapę lepiej ode mnie, a i tak tam nie patrzył, więc...
Runda przegrana. Wróg wyeliminował naszą drużynę. Podłóż bombę.
Jak to mówią, no cóż, no cóż. No ale tu trzeba ten środek wygrać, bo jak wygramy środek, jak wygramy środek, to już jest plus taki, że możemy się rozbiec po tych bokach, które oni tak bardzo mocno pilnują.
Bomba przechwycona.
Dobra, to trzeba zrobić tak. Kurwa, tylko trzeba było tym granatem trafić najpierw.
Bomba podłożona.
Wejdę tu? Nie wejdę. Wydaje mi się, że ja go kogoś tu słyszę, ale...
Runda wygrana.
Mam cię, bydloku! No mówiłem, że kogoś tu słyszę.
Wyeliminowaliśmy drużynę przeciwnika.
Huh, siedem cztery, no to jest nie najgorzej.
Broń miejsc podłożenia bomb.
Nie najgorzej, ale cały czas ten środek będę raszował, bo ten środek całkiem dobrze mi się wydaje, że wypada. Tylko nasi muszą się ogarniać z tym, nie? Szkoda, że ten kilowita nie respi naszych, bo to... Kurwa, no jeszcze... Tak, jeszcze mnie zablokuj, no. Bo to akurat byłby dość duży plus, jakby respił naszych. No i ktoś tam z naszych na dziurę dostał. Dobra, trzeba się przesunąć. Na spawnie siedzi. Dobra, to trzeba inaczej. W takiej sprawie trzeba inaczej wychodzić. I co, i oni na spawnie kampią? Nie, no on na dwójce zginął, na jedynce zginął. Co on pierdoli, że tam na spawnie kampią? Może gdzieś tu jest chyba po lewej, czy nie? No, wydawało mi się, dobra. Chyba słyszę kroki, ale nie wiem, które to są kroki. Mam wrażenie, że audio w tej grze jest delikatnie pobugowane.
Runda wygrana.
No i kurde, no zabijają mi wszystkich, no dajcie coś dla mnie, no.
Wyeliminowaliśmy drużynę przeciwnika.
Jakby ile, no...
Broń miejsc podłożenia bomb.
Ja też chcę. Ja też chcę. No. Ja też chcę co nieco za... zabić. Chodź, chodź gościu, chodź. Tylko środkiem tutaj nikt nie łazi, nie? Środek my zdominowali, to środkiem już nie łażą. Dobrze, zajebiście.
Bomba podłożona.
Ty, tu paka jest. O kurwa, ale dostałem flesza. Tu nasz. Tu nikogo. No defuj, to defuj.
A tu się... Kurde, jakieś kamyczki obsunęły, ja się zastanawiam, co się dzieje, nie?
Wygraliśmy rundę. Bomba rozbrojona.
Że ktoś chodzi mi za tym, a tu jakieś dźwięki zza mapy w ogóle.
Broń miejsc podłożenia bomb.
Jakby W T F. W T F, słuchajcie. No wchodź, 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 wchodź. Szybko, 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 szybko. Ostatnia runda. Kurwa, nie chcę być ostatni! No nie chcę być ostatni! No pewnie i tak wyjdzie, że będę, bo... Chociaż? Nie jest powiedziane. Czekaj, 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 tu się coś dzieje. No panie kochany. No nie! Zabiła mnie ta Diana! Co ja skasztaniłem? Biegamy w kółko jak cymbały. No U sześćset, wszystko w twoich rękach. Bo z lewej na dole masz go, no. O, albo za tobą. No, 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 no!
Wygraliśmy rundę.
Brawo, dobrze!
Drużyna przeciwnika wyeliminowana.
Brawo! Brawo! Dobrze, dobry mecz. Naprawdę dobry mecz. Osiągnij rangę trzydziestą. O! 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 No i to jest plus, słuchajcie. No i to jest plus. To jest plus. No tylko ostatni byłem w tym meczu, kurwa, no. To to mnie trochę smuci. No ale no cóż, no jest jak jest, nie? Jest jak jest, ale K D jeden osiemdziesiąt, czyli najwyższe K D i tak sp- spośród wszystkich. Więc no... Nie, nie byłem ostatni, byłem przedostatni. Dobra, no to nie jest źle. Myślałem, że było gorzej. Myślałem, że było gorzej. Oczywiście poziom drugi Battle Passa, bla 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 bla. Mecze o pozycję. Srebro cztery. Hmm. I teraz moje pytanie jest, jak ktoś z was gra rankedy, to jaka jest wasza pozycja? Dajcie znać w komentarzu, bo jestem mega ciekaw, no i jaka była wasza po pozycjonowaniu, bo jestem ciekaw, czy to wypadłem bardzo słabo, słabo, czy całkiem nieźle. No. A tymczasem, słuchajcie, to tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie jakiś komentarz, no i oczywiście subskrybujcie, jeśli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału. No, dzięki wam, do zobaczenia w następnym, na razie, no i cześć!